Obok mnie Aleksander Bobek, bramkarz Łódzkiego Klubu Sportowego, który dzisiaj wprawdzie rzutu karnego nie obronił, ale ta interwencja w doliczonym czasie gry to chyba smakuje co najmniej tak jak obroniony rzut karny.
Na pewno cieszy mnie bardzo, że byłem w stanie dzisiaj pomóc drużynie jeszcze w tak ważnym momencie. Wiadomo też miałem trochę szczęścia, że ten strzał był blisko mnie i poszedł mi po rękach, a później po czole, więc fajnie, że w tej końcówce jednak, gdy graliśmy praktycznie jedną połowę jednego zawodnika mniej, jesteśmy w stanie pokazać charakter i w takim meczu zdobyć punkt.
Jak w ogóle wyglądało to spotkanie z perspektywy bramkarza?
Dużo przerw w grze. Wiadomo, spowodowane jakby urazem Nacho, wiadomo też VAR, puszczona pirotechnika przez kibiców, no to tak czułem, że bardzo dłużył mi się ten mecz. A tak od strony bardziej piłkarskiej to na pewno czuć było od samego początku dużą jakość, jeżeli chodzi o Jagiellonię piłkarską, że naprawdę dużo ich zagrań wyglądało bardzo, bardzo jakościowo. I wiadomo, no, obraz jakby drugiej części spotkania był spowodowany tym, że graliśmy jednego mniej.
Wspomniałeś o tych przerwach, spotkanie trwało tyle, tutaj śmialiśmy się, jakby był rozgrywany mecz pucharowy z dogrywką i rzutami karnymi. Jaki jest twój sposób na zachowanie koncentracji właśnie od pierwszej do ostatniej minuty, kiedy to wszystko tak długo trwa?
Wiadomo, że jak jest przerwa taka dłuższa w grze, no to warto wyłączyć na chwilę tą koncentrację, żeby zostawić ją na część, w której będziemy grali. Ale no, ja mam jeden prosty sposób, po prostu jak piłka już wchodzi do gry, no to mówię sobie stop i wtedy już patrzę tylko na piłkę i się skupiam tylko na piłce i wiadomo, że jest to już im dalej w mecz, tym jest to bardziej zmęczące, coraz bardziej męczące utrzymać koncentrację przez cały mecz, jeszcze tym bardziej jak są te przerwy, więc na pewno nie można sobie pozwolić, żeby właśnie w jakimś momencie stracić od razu po przerwie tej koncentracji, bo może to skutkować stratą bramki.
To my już skupiamy się na pytaniach z sali w takim razie.
Pytaliśmy trenera Moskala, co sądzi o sędziowaniu.
Zapraszamy do używania mikrofonu.
Pytaliśmy trenera Moskala, co sądzi o sędziowaniu, to się tylko zaśmiał. No ale wam chyba do śmiechu nie było, szczególnie w tej pierwszej połowie, gdy tam sędzia tak dosyć gwizdał kontrowersyjnie.
Jakby no wiadomo, no nie mamy na to wpływu, jakie decyzje podejmuje sędzia, no jakby też nie widziałem tej sytuacji z VAR-em, ciężko mi się wypowiedzieć. Jeżeli chodzi o dwie żółte kartki dla Hotiego, to wydaje mi się, że raczej zasłużona, nie dopatrywałbym się Jeżeli chodzi o to. No, a resztę to jakby no nie mi to oceniać, no, na pewno było dużo przerw w grze, niepotrzebnych jakichś sytuacji po prostu na boisku, gdzie w niektórych sytuacjach dostawaliśmy żółte kartki, a zawodnicy Jagiellonii nie, no o to chyba były największe takie z boiska, przynajmniej tak mi się wydawało, że taki był największy problem z boiska. Ale no jakby resztę decyzji, no to nie mi oceniać na pewno.
Oglądał cię dzisiaj trener bramkarzy dorosłej reprezentacji Polski. Myślisz, że jeszcze zdążysz jako zawodnik ŁKS-u pojechać na zgrupowanie seniorów?
Wydaje mi się, że wiadomo, to jest piłka nożna, ale nie mam jeszcze na tyle chyba <laughs> takiego doświadczenia, żeby dostać powołanie do pierwszej reprezentacji i na pewno fajnie, że jestem obserwowany, ale też zdaję sobie sprawę, jaka była pozycja ostatnio moja na reprezentacji. Pojechałem na U21 i tam oglądałem mecze z trybun, więc jakby raczej mało prawdopodobne.
To już nie przedłużając, teraz misja KKS Kalisz. We wtorek puchar.
Zgadza się. Na pewno będzie to ciężki mecz, wiadomo, jedzie się do Kalisza, na drużynę, wiadomo, z niższego poziomu rozgrywkowego. Na pewno to nie będzie łatwy mecz i mam nadzieję, że w tym pucharze uda się zajść jak najdalej, bo jest to jednak, wydaje mi się, że każdy marzy o tym, żeby zagrać na Stadionie Narodowym w finale i na pewno może to być piękna, piękna historia w tym pucharze. I trzeba podejść do tego tak jak do każdego meczu potrzebujemy też w tym pucharze wygrać, zbudować swoją pewność siebie, więc na pewno dobra okazja się już nadarzy we wtorek.
Najkrótsza droga do Europy. Dziękuję.
Czekamy na kolejne pytania. Cisza na sali. W takim razie jeszcze wyrobiliśmy się przed północą. Zmęczony, ale zadowolony Aleksander Bobek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.